Cześć.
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 Rafał.
Tomek.
Tu Marcin.
A to są Transformaty.
Transformaty.
Podcast.
Improwizowany. Witajcie w kolejnym odcinku. W odcinku, gdzie podejmiemy odpowiedź na pytanie, jak dostać się na sam szczyt w pewnym specyficznym ujęciu. Ujęciu, o którym już mieliśmy okazję porozmawiać, bo zadaliśmy już sobie dwa z wielu pytań. Te, które już mieliśmy okazję z wami niejako przedyskutować, to dwa pierwsze pytania z serii dwunastu. I dziś chcielibyśmy wyruszyć w dalszą drogę, właśnie na szczyt.
Chcielibyśmy kontynuować te pytania z tak zwanego testu Gallupa, które dotyczą nie talentów, jak to się przykleiło łatkę Gallupowi, a tego, jak być zaangażowanym, jak zmierzyć zaangażowanie.
A więc zaczynajmy. Skończyliśmy tak nietypowo, rozmawiając ogólnie, czym jest zaangażowanie, jak można próbować i mierzyć. I utknęliśmy tak, powiedziałbym, lekko zahaczając o obóz pierwszy tak zwany. A ta analogia obozowa właśnie łączy się z tym, jak należy zdobywać szczyt, że ten taki wysoki szczyt nigdy nie zdobywa się w stylu alpejskim na raz, tylko trzeba aklimatyzować się w pewnych obozach. Stąd tutaj ta wspomniana analogia górska. No i tak jak wspominałem, troszeczkę zahaczyliśmy o pytania trzecie i czwarte, które zwyczajowo należą do obozu pierwszego.
Dobrze, ale może żeby odświeżyć całokształt, czy tę całą perspektywę tego wchodzenia na tą taką paralelę góry, to te dwa pierwsze pytania, o których już mówiliśmy, to były?
Więc w tej bazie zapytaliśmy się, czy wiem, czego oczekują ode mnie w pracy. To było pytanie numer pierwsze. Drugie to, czy mam do dyspozycji materiały i sprzęt niezbędny do prawidłowego wykonywania pracy.
To jest ta baza. Nie?
To jest ta baza do zmierzenia zaangażowania. To pytanie numer trzy. Czy codziennie mam w pracy możliwość wykonywania tego, co potrafię najlepiej? I o tym rozmawialiśmy. Czwarte pytanie. Czy w ciągu ostatnich siedmiu dni poczułem, poczułem się choć raz doceniony? Czy byłem pochwalony za swoją pracę? Jeszcze dwa pytania nam zostały z tego obozu pierwszego naszej wspinaczki. Więc kolejne pytanie to jest, czy szefowi lub komuś innemu w pracy na mnie zależy? Czy ktoś zauważa mnie jako osobę?
Czyli przechodzimy troszeczkę już z, z takiego tego, czy wiem, co mam zrobić i mam jak to zrobić, z tej takiej merytoryki, tego, tej sfery narzędziowej, Do czegoś innego, do innego nieco spojrzenia, bo mówimy teraz o tym, jak ja w tym kontekście zawodowym jestem postrzegany jako osoba i to przez ludzi, którzy, jak wspomniany szef, są dla mnie ważni, bo mają wpływ bezpośredni na to, co i jak się dzieje ze mną w firmie.
To można by było to pytanie trochę sparafrazować, zapytać się, o co jeszcze pyta. Więc ono pyta o taką rzecz, czy cenią mnie w robocie jako człowieka? De facto, nie? Czy, jest, czy jestem doceniany? I jakbyśmy przeskoczyli do, do przykładów takich z życia,
Bo z jednej strony bym się zastanowił, czy to w ogóle ma znaczenie, bo można by powiedzieć tak mechanicznie, że ktoś robi swoją robotę, to właściwie rzecz biorąc jego osobowość, czy to, jakim jest człowiekiem, mogłoby mieć pomniejsze znaczenie, ale wtedy byśmy dryfowali w jakiegoś, budowanie jakiegoś takiego automatu, że stajemy się trybikiem w maszynie, a cała obietnica, czy cała podstawa tego, o czym tu już dwóch albo trzech odcinków rozmawiamy, to jest to właśnie, jak wzbudzić zaangażowanie, o którym mówiliśmy, że ono winno wynikać gdzieś tam z naszej wewnętrznej potrzeby. I odpowiadając sobie na te wszystkie pytania, szukamy, szukamy tej drogi. Czyli czy w pracy doceniają mnie jako osobę? Czy widzą we mnie człowieka i co z tego wynika?
chyba każdy miał takie sytuacje w życiu, że no, ten szef czy szeroko pojęte szefostwo, myślę, że nie doceniało tak bardzo tej roboty, którą robię, jak uważam, że powinni, albo jeszcze głębiej, nie doceniali mnie w tej robocie tak bardzo, nie zauważali mnie tak bardzo, jak chciałbym, żeby mnie zauważali. Miałem takie, miałem takie sytuacje i, i, i to nie było miłe, nie? Bo to było tak, że dajesz z siebie dużo, a z drugiej strony nie dostajesz tego feedbacku, że jesteś zauważany. I to
Ale czy to o to wchodzi w tym pytaniu? Bo gdy ono brzmi tutaj w mojej głowie, to ja tam słyszę jak gdyby nieco takiego oderwania od tej merytoryki mojej pracy, od tego, co zrobiłem, jak to wyszło. Mówiliśmy już w poprzednim odcinku o tym, czy zostałem pochwalony, czy usłyszałem dobra robota. I jak gdyby tamte pytanie, tamten aspekt dotyczył, przynajmniej w moim patrzeniu na to wszystko, właśnie tego, jak to zrobiłem. A tutaj wybrzmiewa, jak gdyby, już skoro już zostałem pochwalony, czyli moja robota jest zrobiona dobrze, to czy widzą we mnie coś więcej niż tylko wynik mojej pracy? Czy widzą we mnie osobę i czy ta osoba jest doceniana przez to, jaka jest w firmie? Przynajmniej tak to jakoś odbieram, gdy słyszę to pytanie.
dla mnie te dwa pytania leżą bardzo blisko siebie. No bo jeśli to, żebyś był dostrzegany, no to muszą cię albo opieprzyć, albo pochwalić. No innej opcji nie ma. Nie? <laughs> Raczej, raczej jedno z dwóch. No mówiliśmy wcześniej o tym pytaniu, czy ktoś docenia moją pracę i to jest okej. I teraz No właśnie, jak narysować linię, co? Kiedy, kiedy to jest docena mojej, ocena mojej pracy albo docenianie mojej pracy versus docenianie mnie jako osoby.
No i tutaj chyba wchodzi to, o co wałkujemy już od dawna, czyli jak gdyby ten aspekt zespołu. Bo w takiej pracy solo myślę, że byłoby to co najmniej zaburzone, a przynajmniej z mojej perspektywy i z moich doświadczeń, tak jak już też mieliśmy okazję wspominać, to właśnie zbudowanie zespołu nie polega tylko na dobraniu komplementarnym jakimś tam tych umiejętności twardych, że fizycznie razem potrafimy wykonać zadanie takie czy inne, inżynierskie, techniczne, czy jakiekolwiek inne. Ale czy jako zespół do, uzupełniamy się też jako ludzie? Czy jestem doceniony jako, jako osobowość i czy pasuje do reszty układanki?
To super powiedziałeś, jako osobowość, czyli czy komuś zależy tylko na mojej robocie, dobrze wykonuję robotę, więc ten szef ma mniej roboty albo ma rzeczy, którymi się może pochwalić, no bo dowozimy, a versus czy on docenia mnie, bo ja mogę cały czas mówić, dobra, ja to robię, ale chciałbym robić jeszcze inną rzecz, chciałbym robić coś innego i czy on docenia mnie, dostrzega mnie jako osobę z jej potrzebami.
To jest intrygujące, bo, bo w kontekście tego, że mamy dwa tysiące dwudziesty piąty rok, to pewnego rodzaju spojrzenie na to pytanie, bardzo fajnie to ująłeś i można powiedzieć, czy gdy pojawi się model generatywny tak zwanej sztucznej inteligencji, który będzie robił to samo, co ja potrafię zrobić, to czy zostanę po prostu zastąpiony, bo tak samo wykonam dobrze pracę, czy w tym jest coś więcej? I nie tylko chodzi o to, że potrafię zrobić, ale nie tylko co, ale jeszcze jak i nie wiem, i, i co wokół tego wszystkiego. Rafał, co myślisz?
Ja na przykład nieco inaczej patrzę na tą grupę pytań z tego obozu pierwszego. No, tak jak wspominaliście, mamy bazę, e, czyli wiem, co, czego ode mnie się oczekuje i mam wszystkie narzędzia, żeby to zrobić i, i przechodzę do działania. Więc działam i zastanawiam się, czy to, co daję z siebie, czyli ten sposób, w jaki ja działam, jest dobrze oceniany przez innych. No i te pytania od trzy do sześciu mają mi pomóc jakoś znaleźć na to odpowiedź. Bo tak wracając trochę do pytania trzeciego, czy robię to, co wychodzi mi najlepiej, no to to jest taka podstawa jak do tego, żeby tam dawać z siebie coś wyjątkowego. To, to, to jest pierwsze takie spostrzeżenie. Pytanie czwarte, czy ktoś mnie pochwalił w ostatnich siedmiu dniach, to znaczy, czy coś zauważa, że to, co ja robię, to troszkę to, co mówiłeś, Marcin, nie? Czy po prostu koledzy i, i szefowie zauważają to, co robię. No i później mamy pytania piąte i szóste, czyli czy, czy komuś na mnie zależy, to już jest w ogóle głęb, głębsze pytanie takie, Bo to ma właśnie budować troszkę te poczucie przynależności do jakiegoś zespołu. I więc ja patrzę na to takie jak te pytania kontrolne tego, co ja robię codziennie w pracy. Bo, bo mam narzędzia, zaczynam działać i jak sobie sprawdzić, czy to jest dobrze odbierane.
Dla mnie to jest bardzo mocno taka sfera miękka, osobowościowa człowieka, bo może powiedzieć, nie, super robotę, to ostatnio mówiliśmy, Tomek, jakbym powiedział, super robotę w labie zrobiliście, tak dalej, tak dalej, jest okej, ale jakbym nie znajdywał w ogóle czasu, możemy też nawet o tym pogadać, jak, jak kiedyś miałem ten zaszczyt być twoim przełożonym, jakkolwiek to brzmi, no to dotyka takich aspektów, wie, że jak idzie, nie wiem, jak masz skwaszoną minę, to co się stało, a jak jesteś uśmiechnięty, to co się stało, czy ja zauważam w tobie człowieka i zadając ci te pytania właśnie, to pokazuje, że mi zależy na tobie. Nie, nie zależy mi na tym, żeby była robota zrobiona, na, na tym też mi zależy, na czas, ale mi zależy, żebyś ty się dobrze czuł w tej organizacji i chcę dostrzegać ciebie jako osobę.
Czy, a czy z tego nie wynika, bo jak tak, tak sobie tego słucham, szczególnie tego, co powiedziałeś, Rafał, że poczucie właśnie, że nam nie za, że organizacji, szefostwu zależy na mnie, czy to nie buduje, czy nie jest pewnego rodzaju bazą do takiego spokoju wewnętrznego, że nawet jakby mi coś nie wyszło, to nie od razu zostanę skreślony, czy nie od razu będzie bardzo źle, ponieważ oni rozumieją, widzą mnie jako człowieka, więc errare humanum est, może mi się czasem coś nie udać, ale wiem, że im organizacji, szefostwu na mnie zależy, więc czuję się dzięki temu nieco bezpieczniej, co pozwala mi realizować, czasami podjąć większe ryzyko w czymś, bardziej się rzucić na jakiś temat z otwartą głową i zrobić coś niesztampowo.
Dojdziemy do tego później właśnie, do tej, do tej, kreaty-, do tej kreaty-, kreatywności.
Czyli tu jest taki wątek, który nas tak ładnie prowadzi. To nie, nie jest to seria oderwanych od siebie luźnych myśli w formie pytań.
Nie jest. To jest, to, to u, zachowując tą alegorię wspinaczki, no wchodząc na jakąkolwiek górę, no ciężko jest się w jakiś magiczny sposób przenieść na połowę stoku, nie? To trzeba przejść po kolei, więc tak, te pytania, ich kolejność nie jest przypadkowa i jedno niejako wynika z drugiego, albo prowadzi do, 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 do kolejnego pytania, o może tak powinienem powiedzieć.
No tak, bo z jednego obozu do drugiego i do kolejnego, aż na, na sam szczyt.
A mieliście takie sytuacje, że rzeczywiście ktoś nie dostrzegał w was człowieka? Nie, nie mówię o jakichś takich humanitarnych, wiecie, mocnych rzeczach, ale tak ogólnie.
Ja może tak odważnie, bo swego czasu współdzieliliśmy przełożonego. To nie był mój bezpośredni przełożony, bo w tym okresie była inna struktura, ale mieliśmy szefa wspólnego kiedyś, takiego, który był bardzo taki Mało wylewny, jeżeli chodzi o osobowość własną, bardzo poukładany, taki jest dwie minuty po czasie rozpoczęcia spotkania, zaczynamy, to jest agenda, punkt, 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 wszystko zrobione, dziękuję, do widzenia. I to była dla mnie taka sytuacja, to był człowiek, taki miał styl zarządzania, ale było to coś takiego, że się czułem właśnie e, jak, jak jednym, jeden członek jakiegoś, nie wiem, oddziału wojskowego, jakiś taki mięso armatnie, szeregowy, no to, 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 tamto, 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 dziękuję, nie zawracajcie mi głowy. To, to taką perspektywę kiedyś, przynajmniej to było moje patrzenie na ówczesny stan w naszej organizacji. I to było naj, najbliżej z wszystkich szefów czy przełożonych bezpośrednich czy pośrednich, jakich miałem okazję mieć przez dwadzieścia lat w pracy, gdzie czułem się właśnie taki, może nie do końca odczłowieczony, bo to jest bardzo mocne słowo, ale że nie było tam tego spojrzenia jak na człowieka i nie czułem, żebym było takie myślenie, hej, czy oni się tutaj dobrze czują, zależy mi na tych ludziach, chociaż być może te uczucia tam były, tylko brakowało takiej empatycznej umiejętności pokazania tego.
I jak ci z tym było?
No, nie była to dla mnie komfortowa sytuacja. Tym bardziej, że byliśmy, jak już tutaj wspominaliśmy, nie raz kształtowani przez amerykański sposób prowadzenia biznesu w dużej korporacji, gdzie jak bardzo jest to ustawione na skali szczerości, to już mniejsza z tym, ale to taki teamwork i patrzenie i to, że nawet najwyższy szef korporacji przychodzi, mówi ci cześć i przedstawia się po imieniu i, i tak to wygląda, buduje te takie relacje, nadaje im taki bardziej ludzki charakter. Pozornie czy nie, ale tak jest.
Ale to jest fajne, że ktoś do ciebie przyjdzie, przedstawi się, powie, kim jest i zapyta, jak się czujesz, to już dostrzega w, w tobie człowieka. Niezależnie, czy to jest wyuczone, czy to nie jest wyuczone.
No tak, bo jak gdyby odpowiadając sobie na te pytania i przedstawiając tu pewnego rodzaju framework, pewnego rodzaju metodykę działania, no to możemy powiedzieć, że można się tego nauczyć.
I to jest okej, bo są ludzie, którzy mają większy, mniejszy problem z jakąś rzeczą, cechą, którą powinni mieć i pewno czegoś się można nauczyć, a inni mają to wyssane z mlekiem matki. Słuchajcie, kolejne pytanie, bo ono bardzo mocno wy-, wychodzi z tego piątego, czyli pytanie numer sześć. Czy ktokolwiek w pracy zachęca mnie do tego, abym się dalej rozwijał? Myślę, że to jest takie pociągnięcie, no bo jak już widzisz we mnie tego człowieka, to zapytaj się mnie, czego ja chcę. I tu tak sobie myślę, patrzę na ciebie, Rafał, bo mieliśmy taką sytuację, nie? Że też miałem ten zaszczyt y, mieć ciebie w zespole y, i nie chcę sobie wystawiać laurki, ale trochę pytałem ciebie, czego ty, Rafał, chcesz? I powiedziałeś mi, czego chcesz, że chcesz zmienić pozycję, stanowisko, na którym pracujesz. No i to, i, i to się udało, nie? Ale to nie wiem, czy dobrze, czy ten przykład, który dałem, ty byś przypasował właśnie jako odpowiedź trochę taką sytuacyjną na to pytanie o to, czy jestem zachęcany, abym się dalej rozwijał.
Tak, podciągnąłbym to pod to pytanie, bo to jest taki typowy przypadek, że no ktoś może nie do końca dobrze się czuje w miejscu, w którym jest. No i dzięki takim zastanawianiem się wspólnym, czy jest ta szansa na rozwijanie się, można właśnie dojść do wniosku, że jest, ale akurat nie na tym stanowisku. Patrząc na to tak szerzej, jakbym na przykład ja sobie chciał przez te pytania ocenić, jak postrzegane jest to, co daję, ja daję z siebie, no to mogę wywnioskować, że jeśli ktoś chce mnie rozwijać dalej w, w tym obszarze, w którym jestem, czy w innym, to znaczy, że to, co ja daję z siebie, jest cenione. I chcemy po prostu, żeby to nie przepadło i żeby ta osoba mogła się dalej rozwijać. Nie? Czyli jakby oflagowywując trochę ten obóz pierwszy, co ja daję z siebie i jak to jest oceniane przez innych, no to można też właśnie patrzeć przez ten pryzmat, że okej, rozmawiamy o dalszym rozwoju na takim lub innym stanowisku, więc taki punkt kontrolny, w sensie ta moja praca, to co ja robię, wydaje się, że jest doceniana. I, i, i to jest fajnie, bo to buduje taki, nie wiem, taką wytrzymałość na, powiedzmy, do atakowania kolejnego obozu.
Panowie, ale może zanim obkopiemy te namioty w tej, w tej bazie pierwszej, że tak powiem, to a, bo w jednym tam z tych poprzednich pytań jest ta, ta odpowiedź, czy robię to, w czym czuję się, że jestem dobry. Poddam pod wątpliwość, czy w tym rozumieniu tego pytania, czy co, co byś chciał robić dalej, czy to jest ta idea tego pytania o rozwój, czy ktoś dba o to, czy daj mi możliwość, żebym się rozwijał, czy właśnie daj mi możliwość, żebym się rozwijał, sterując troszeczkę tym, gdzie chcieliby mnie widzieć albo gdzie bym się miał rozwijać. Bo skoro jestem już, gdy te poprzednie pytania doprowadziły nas do tego miejsca, że wiem, co mam robić, mam ku temu narzędzia i okoliczności i dodatkowo jest to coś, w czym jestem dobry, to z tych wynika jak gdyby z tych koncepcji dla mnie, że chęć zmiany na coś zupełnie innego znaczy, że odpowiedziałem sobie nie na któreś z poprzednich pytań.
Wiesz co, to pytanie, Tomek, ono ma taki bardziej bezpośrednią, bezpośrednią formę też i ta forma brzmi, czy chcą we mnie inwestować? Czy firma chce we mnie inwestować? Bo to poniekąd jest tak, robię coś, jestem w tym dobry, jest fajnie, ale chcę iść trochę dalej, chcę, chcę robić coś jeszcze więcej. E, może z jakiegoś obszaru trochę obok. I teraz jest pytanie, ja to chcę, bo będzie mnie to napędzało wewnętrznie i czy firma chce, żebym się rozwijał, czyli tak mówiąc biznesowo, czy zainwestują w mój rozwój.
Czyli to jest jak gdyby takie udowodnienie tego, że firmie na mnie zależy. Bo jak gdyby na koniec dnia biznes w pewien sposób wszystko wliczy w pieniądzach. Więc jeżeli są gotowi zainwestować, czy to bezpośrednio pieniądze, czy mój czas, ergo w inny sposób pieniądze we mnie, to znaczy, że im na mnie zależy i potwierdzają te wszystkie poprzednie koncepcyjne odpowiedzi.
Tak, i, no i słuchajcie, może być tak, że nawet robiąc to, co uważasz, że nie, nie robisz tego najlepiej, e, firma to docenia. I dopóki im nie powiesz, że no, a ja bym jednak wolał coś innego, to będzie to dobrze odbierane i, i, i ten, i, i będziesz miał takie potwierdzenie, że tak, jest wszystko w porządku. Że
A mieliście taką sytuację, że bardzo czegoś chcieliście w którymś kierunku pójść, a firma powiedziała nie. Albo że musieliście któremuś ze swoich pracowników powiedzieć nie.
Znaczy są takie sytuacje, tak miałem będąc szefem laboratorium, że na przykład któryś z moich pracowników bardzo chciał zrealizować, wyjeżdżając do laboratorium firmowego w innym kraju, we Włoszech i popracować tam, ale to było poza, musiałem powiedzieć nie, bo nie było do tego jak gdyby technicznych możliwości. To nie zawsze tak jest w korporacji, że my pomyślimy sobie zgodnie z jakąkolwiek filozofią, że och, rozwój pracownika, et cetera, to wszystko fajnie, jeżeli istnieją pewnego rodzaju mechanizmy, które na to pozwolą. Tutaj mówiliśmy o zadaniach takich technika laboratoryjnego, no i jakby nie było takiego konceptu, więc nie mogłem powiedzieć, hej, znaczy powiedziałem, to jest fajny pomysł, ja go rozumiem, ale nie mamy ku temu w naszej organizacji narzędzi, może kiedyś się uda. Cóż, za mojej kadencji, że tak to ujmę, się akurat nie udało, ale nic nie jest wykluczone.
To słuchajcie, to jest ostatnie pytanie z tego obozu pierwszego. Ja mam taką propozycję, bo jeszcze został nam obóz drugi i trzeci, ale ten drugi i trzeci powiedzmy są trochę krótsze. Jakbyśmy może trochę skonkludowali, o czym to jest, że ten, że ten jeszcze raz, no, mówimy o tej ankiecie zaangażowania według Gallupa, gdzie jest dwanaście pytań, alegoria do wspinaczki, baza już była w poprzednim odcinku, obóz pierwszy częściowo zaczęliśmy w pierwszym odcinku, teraz go dokończyliśmy i te wszystkie pytania z obozu pierwszego odnoszą się tak naprawdę do mojej indywidualnej samooceny. Mnie i sytuacji. Co wam się nasuwa na myśl, jak myślicie sobie o tych czterech pytaniach, czyli czy codziennie mam w pracy możliwość wykonywania tego, co potrafię najlepiej, czy w ciągu ostatnich siedmiu dni poczułem się choć raz doceniony lub byłem pochwalony za swoją pracę, czy szefowi lub komuś innemu w pracy na mnie zależy, czy ktoś zauważa mnie jako osobę, czy ktokolwiek w pracy zachęca mnie do tego, abym się dalej rozwijał.
nie wiem, czy mogę dodać coś więcej oprócz tego podsumowania, że ja na ten obóz pierwszy patrzę na to, jak to, co daję z siebie, jest oceniane przez, przez innych. Czy to jest dobry kierunek, czy powinno się coś zmienić?
I to kryje się pod tymi właśnie takimi rzeczami. Może nie robię tego, co potrafię najlepiej. Jak gdzieś mam wątpliwości, albo jak nikt mnie nie chwali, to może rzeczywiście to jakoś kiepsko wychodzi i warto się zastanowić nad zmianą czegoś. Natomiast jeśli zaczynam obserwować takie wskaźniki, że coś się pojawia dobrego, no to wtedy mogę budować tą swoją pewność, że to, co ja daję z siebie, jest dobrze oceniane w organizacji. Ja na to tak patrzę, tak przynajmniej na, na dzień dzisiejszy rozumiem ten zakres obozu pierwszego.
To panowie, gdy mamy tą bazę i obóz pierwszy, te wszystkie, te wszystkie koncepcje jak gdyby rozpykane, czy to jest takie miejsce, że jak gdyby ktokolwiek z nas albo ktokolwiek z was, szanowni widzowie, słuchacze, nie mógł sobie odpowiedzieć pozytywnie na któreś z tych pytań w swojej organizacji, w miejscu, gdzie jest? Czy to znaczy, że musimy najpierw popracować nad tym, co jest w bazie i obozie pierwszym, zanim zaczniemy spoglądać w górę, spozierać na szczyt i próbować wybierać się w dalszą drogę? To taka, taką, taką należałoby wysnuć odpowiedź.
Ja to tak rozumiem, ponieważ każde z tych pytań jest oceniane w skali od jeden do pięciu, gdzie jeden jest najgorzej, a pięć najlepiej. Jeśli dziury są w tych pytaniach w organizacji w obozie pierwszym, to nie zastanawiamy się nad tym, co zrobić, żeby, nie wiem, od razu atakować szczyt, tylko wracamy do tego obszaru, który wymaga poprawy.
I to chyba też nie jest tak, że na wszystkie, rzeczywiście jak nie odpowiem na wszystkie pozytywnie, to świat się wali. Nie, no świat się nie wali. Życie ma różne odcienie. Raz trafiamy, tak jak Tomek mówił, na takich szefów, raz na innych szefów, raz coś się zmienia, projekt się zmienia, sytuacja się zmienia. Myślę, że nie ma co panikować i trzeba trochę taki helikopter view przyjąć. No dobra, ale jak ogólnie to wygląda? Czy naprawdę w tej pracy jest tak źle, czy po prostu teraz jest kiepsko w tym projekcie i się sypie i, i jest źle po prostu, nie? Wiecie, żeby może nie panikować za bardzo, tylko tak sobie popatrzeć, trochę rozszerzyć tą naszą dziedzinę i zobaczyć, jak ta funkcja wygląda w tej rzeczywistej dziedzinie, alegorując trochę do transformat, a nie skupić się na bardzo małym wycinku i na jego podstawie wyciągać wnioski.
Nie, no jasne, to tutaj jest idealny przykład różnicy między korelacją a przyczynowością. Gallup zauważył, że jest korelacja pomiędzy zaangażowaniem a wynikami w tych dwunastu pytaniach, ale nie mówi nic o tym, jaka jest przyczyna tego niskiego na przykład lub wysokiego, wysokiej punktacji w danym teście. To, to wymaga głębszego analizowania. Czy to dotyczy właśnie, tak jak mówisz, projektu, czy organizacja jest nie do końca dobrze ustawiona. Więc to też tak mi naszło, że, że warto na to też popatrzeć w ten sposób.
Czyli odpowiada na pytanie co, a nie na pytanie dlaczego. To jest dobry moment, żeby zrobić pewnego rodzaju podsumowanie i zanim się zagalopujemy jak gdyby w tę koncepcję dwunastu pytań Gallupa i cały ten model zbyt daleko, To myślę, że podsumujemy sobie ten odcinek i Was też zachęcamy, żeby spojrzeć i spróbować użyć tych pytań jako narzędzia do oceny sytuacji, ale nie traktujcie ich zbyt, zbyt brutalnie, zbyt dosłownie. Bardziej jako właśnie taki przybornik, którym pomoże ewentualnie zlokalizować pewnego rodzaju miejsca, nad którymi można popracować. I życzę Wam serdecznie i nam nawzajem, żeby te wszystkie odpowiedzi miały, zgadzam się bardzo mocno, najwyższą możliwą ocenę i wtedy będziemy absolutnie gotowi do porzucenia obozu pierwszego i wyruszenia na dalszą wspinaczkę. Ale to, myślę, panowie, zrobimy już w następnym odcinku. Także na dzisiaj dziękujemy.
Dzięki.
Cześć i do usłyszenia.